Czy do jakichś innych spektakli też napisał pan muzykę?
Nie, dlatego że ja się zajmuję pisaniem dla siebie. Ja jestem przedstawicielem takiego gatunku <laughs> wymarłego już chyba, który się nazywa piosenka autorska. Zajmuję się przede wszystkim pisaniem piosenek dla siebie. Śpiewam je podczas swoich koncertów i już od wielu lat, no chyba od jedenastu, jak przestałem grać z Nocną Zmianą Bluesa, to od jedenastu lat się zajmuję pisaniem dla siebie i to, to co zrobiłem tutaj do, dla, dla Teatru Baj Pomorski, to była dodatkowa rzecz. Zresztą bardzo taka ponętna, bardzo ciekawa, bardzo taka radosna. To, no to była twórczość, no, <laughs> radosna twórczość w sensie takim, no, takiego miłego tworzenia. Natomiast to jest coś dodatkowego.
No to jak się, przepraszam, <laughs> jak się stało, że doszło do tej realizacji?
No my się z Jackiem znaliśmy, z Pietruskim, który był reżyserem tego spektaklu. To zwykle tak bywa, no, znaliśmy się, lubiliśmy się, więc Jacek, wiedząc, że ja się zajmuję pisaniem muzyki, zaproponował mi to i to, to, to wszystko. Także ja się ogromnie cieszyłem, tylko że mogę pisać dla, dla prawdziwych muzyków. Może to głupio brzmi w tej chwili, co mówię, ale, ale w dobie komputerów i klawiszy wtedy tak, taki był, no modne było pisanie przez jednego człowieka na, na klawisze i ten klawisz grał za wszystkich. Ja mogłem stworzyć muzykę dla prawdziwych muzyków, którzy zagrali, zresztą znakomitych. Teraz ci muzycy są bardzo znani. Nagrać to właściwie na sto procent, czyli praktycznie na żywo, żadnych tam poprawek nie było ani dokładek. I to była no, niezwykła frajda.
Czy dla dzieci pisanie dla, do spektaklu dla dzieci, czy to miało jakieś znaczenie przy realizacji dzieci?
Tak, to jest bardzo trudne pisanie, to jest niezwykle trudne. Ja teraz w tym roku, w zeszłym roku na, w grudniu nagrałem e, taką pastorałkę dla dzieci, zresztą został stworzony do niej teledysk, który był już emitowany w telewizji polskiej, w programie pierwszym. I to też było bardzo trudne pisanie. Dla dzieci się bardzo trudno pisze, dlatego że po, po pierwsze trzeba to zrobić bardzo prosto. To według mojej oceny oczywiście powinny być bardzo proste melodie, które dzieci mogą sobie zaśpiewać, później powtórzyć. No i w warstwie tekstowej akurat tutaj no ja się zajmowałem tylko ilustracją, natomiast w, jeśli chodzi o tą pastorałkę, o której mówiłem, to jeszcze jest warstwa tekstowa, która też musi być no, w bardzo prosty sposób napisana. Dzieci są bardzo takim, takim trudnym recenzentem, ale z drugiej strony, kiedy to dotrze do nich, to jest taka niezwykła radość, bo to jest recenzja taka bardzo szczera, taka nieobciążona różnymi doświadczeniami złymi, nieobciążona różnymi, nie wiem, zazdrościami, no, czymkolwiek. To jest taka recenzja bardzo szczera, bardzo, bardzo, bardzo ważna dla artysty.
Też bezpośrednia chyba.
Dlatego ja bezpośrednia taka, no krótko mówiąc, no, jeśli się dziecku coś nie podoba, to albo gada, albo wychodzi po prostu i tyle. A jeśli się podoba, no ja, ja mogę tylko, bo ja oczywiście nie byłem na, ja byłem na trzech może, czterech spektaklach, natomiast z tego, co opowiadają koledzy aktorzy, to dzieci siedzą po prostu na tym spektaklu i słuchają. Słuchają tekstów, słuchają muzyki, więc to jest taka naprawdę wspaniała recenzja dla, dla twórcy.
Znaczy, bo też dzieci przez tą właśnie swoją bezpośredniość, czy dla twórcy jest stresujące, jak siedzi i obserwuje reakcje dzieci, wie, że napisał muzykę.
Nie, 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 ja się nie stresuję. Nie, ani wtedy, kiedy piszę, ani kiedy słucham. To nie, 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 to nie jest stresujące. To nie, tym bardziej, że ten, ten, ten spektakl rzeczywiście jest słuchany i oglądany. To, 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 to tak jak powiedziałem wcześniej, jest, jest taka, taka miła recenzja. Także to nie, nie, to...
A czy przez piętnaście lat grania coś się zmieniło w muzyce?
Nie, w muzyce się nic nie zmieniło, dlatego że muzyka została nagrana i ona przez piętnaście lat jest odtwarzana tak samo. Tam się nic nie mogło zmienić. W muzyce się zmieniało wtedy, kiedy ja napisałem muzykę i wtedy, kiedy pracowałem z aktorami podczas śpiewania piosenek, to wtedy się zmieniała. Ona musiała się troszkę zmienić, ona podlega zmianom, no bo ona musi się dopasować do spektaklu w końcu. Ona tutaj pełni rolę służebną, nie jest najważniejsza. Muzyka ilustracyjna i muzyka do piosenek i ona wtedy się troszeczkę zmieniała z tego, co ja pamiętam. Natomiast później to już jest nagrane na, na płycie i się odtwarza zawsze tak samo.